Okej, moi drodzy, pan mamy siedemdziesiąty piąty odcinek Fanmade od Ugolka. Zapraszam serdecznie. Co tu się dzieje? Ty, ty. Czemu telewiz- T V Man się uśmiecha? Zostawcie lajeczka, będzie mi bardzo miło zawsze, zawsze to jest mega, mega super sprawa. Jezu, jakie to... A, bo to jest po tym, jak ten astrotoalety tu przyleciały i dlatego tak jest rozwalone. Teraz już kojarzę. Chyba o to chodzi. Ty, no patrzcie, jak ten wylądował na kamerze, ty. <laughs> No to już po nim totalnie. Już się... A, o, inżynierowie przyszli, będą naprawiać. No dobra, ciekawe, czego perspektywa to jest. Okej, T V Man. Z baza T... Ty, jaki komputer mają. No ale oni mogli to oglądać na telewizorze od T V Mana. Ty, a ej, patrzcie, G-Man tu na obrazku jest. A, T V Mani ich może ewakuowali jakoś albo coś, nie? Co jest? Large, large naukowiec, ty, Large T V. A, to jest jakaś nowa mini baza. I oni próbują zrobić Tytana z niego, nie? Z G-Mana. A, już, ty, już prawie zrobili, ty, ma ręce. Ale tu tego G-Mana przedstawiają tak, Ugolek przedstawia tak mroczno, a wiemy, że on spokorniał trochę ten G-Man, który jest w O G serii, nie? Ale spoko, dobra, przejdźmy do następnego, bo mamy tutaj fanmade kolejny od Sunreda sto trzy part dwa. Tu jest też ciekawa seria, tutaj nie wiem, T V Man z przyszłości, czy jakoś tak się bije, czy kto to jest, to nie mam pojęcia szczerze. Patrzcie, jaki jest ten T V Man wykoksany. Matko. Wow. Widzę, że ma więcej umiejętności różnych takich. A ten jest bez ręki, ten T V Man. Muszę obejrzeć wszystkie serie, bo tutaj nie wiemy, co się dzieje w ogóle. O kurde. Oj, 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 źle się tu dzieje.
Ciekawe, o co chodzi w tej serii, nie? I Cool Studio stworzył coś fajnego, co jeśli G- G-Man płakałby y, po scientiście, za scientistem. To jest ciekawe, nie? Fajnie, że coś takiego zrobił, nie? Cool Studio robił chyba Skibidi Friend, jeżeli mnie pamięć nie myli. Potem przestał robić tę serię. Jest i G-Man, ty. Oj, łezka się kręci w tym jednym oku u G-Mana. O jacie. To jest scientist, grób naukowca. For scientist. Hmm. <laughs> Ciekawe to zrobione. No tak dla beki chyba trochę, nie? No ale to może. Dobra. I mamy oczywiście tutaj Skibidi Toilet Magnet War. Czwarty odcinek wyszedł, więc sobie obejrzymy. Co to? Jakieś kasety? Tapes. Moon Landing, czyli lądowanie na Księżycu? Koordynatory, koordynaty dla tego krateru. Mhm. Okej. Speaker Stone Epilog, czyli epic kamień głośnika. O, trochę głośno. Trochę to głośno, ale no zobaczymy. Magnet War. No i co? Ty, co to za przesyłka? To jest ten kamień speakera? Ło, czy to jest Tytan Speakerman? Tak, to jest on. Ty, jak on dziwnie wygląda. Taki trochę Avengers, nie?
The Alliance has landed on the moon. You will have a personal task.
Sojusz wylądował na Księżycu. To co, głośniki są przeciwko sojuszowi? Przeciwko kamerom? Na to wychodzi.
Ciekawie wygląda ten tytan głośnik, naprawdę. Ło kurka. Ziemia. Chyba ziemia. I do, na księżyc, tak, poleciał. Seria wzorowana na Avengersach. A to jest kto?
This is a small step for a cameraman, but a great jump for the Alliance.
O kurde, nawiązanie do prawdziwych wydarzeń. Wyląda. Po co im w ogóle takie maski, jak oni nie oddychają? Bo to są roboty. A, tu jest ten magnes. Portal jakiś chyba. Nieźle. A kurde, fajny odcineczek, nie?
Have a personal.
Myślę, że ca całkiem spoko. Ej, słuchajcie, mamy też zapowiedź Skibidi Multiverse zero jeden Part dwa. To jest pre-release, czyli taka zapowiedź tego, co się tu wydarzy. Ty, jak wygląda dziwnie Tytan T V Man, nie? W tej serii. Co to jest? Tytan zero dziewięć. To jest Skibidi Toaleta. Okej, ciekawe. Ciekawa seria się zapowiada tutaj. Nawet nieźle, ty. A jeszcze chciałbym podziękować e, wspierającym, bardzo mi jest miło. Mamy Dodak Polak, Skakun, Juliusz, Edit, Cameraman i Kubix. Bardzo mi miło za wspieranie, bardzo wam dziękuję i zapraszam chętnych. Słuchajcie, ten zwykły fan Skibidi, który, który ludzie wykupują, macie możliwość oczywiście obejrzenia odcinków przed premierą, szybciej niż zwykli subskrybenci. A teraz przejdźmy do waszych teorii. Mam teorię, bo pooglądamy sobie, posłuchamy, poczytamy. Mam teorię, że Astro oszczędzają siły na G-Mana i Tytanów. Na razie zostawiają, bo wydaje mi się, że będą szukać G-Mana i w siedemdziesiątym piątym też pojawi się Juggernaut i ulepszony Scorpion Astro. E, Michał, mam teorię, że Astro oszczędzają siłę. Mm, mi się wydaje, że raczej mm, oni polecą prosto, bo oni, zauważcie, że pytanie, czy oni chcieli zniszczyć od razu Tytanów, czy polecieli za G-Manem, bo Tytani też lec, chociaż nie. Wydaje się, że oni, ta flota Astro poleciała właśnie w kierunku Tytanów, żeby ich zniszczyć, a potem zniszczą G-Mana. Prawdopodobnie tak się stanie. Będą chcieli zniszczyć oczywiście, nie że zniszczą. Brod, mam teorię, że jest dwóch Tytanów kamera, jeden jest szczęśliwy i jest i jeden jest wściekły, bo w odcinku sześćdziesiąt osiem part dwa widać, że jest szczęśliwa, w siedemdziesiąt jeden part na końcu jest wściekły. Możliwe, że robi taki uśmiech, ale może jest dwóch tytanów. To znaczy nie, no raczej jest jeden tytan, no ale jak każdy człowiek, raz jest wesoło, raz jest smutno, nie? Tutaj raczej bym się nie doszukiwał niczego takiego. Mam teorię, że G-Man wróci i będzie wielka walka G-Man versus Astro Toalety, a Astro Juggernaut będzie na końcu, rozwali rdzeń G-Mana. Sorka, nie umiem pisać. Wydaje mi się, że G-Man raczej nie zginie i G-Man nie będzie chciał konfrontacji, póki nie stanie się tytanem. I prawdopodobnie Tytanem będzie, będzie pomagał w staniu się Tytanem, będzie mu sojusz pomagał. Coś takiego. Myślę, że sekretny agent dopnie tego i będą, będzie sojusz. Ej, Brod, mam, bo tam za tymi dwoma skibidi toaletami jest mm, Lucky Cameramana w siedemdziesiątym piątym. Aha, to jest to. Nie, no raczej tutaj Lucky nie był, szczerze mówiąc, Abi. E, wiadomo, że G-Man... Ojejku, ale tu się rozpisał e, Bonnie. Wiadomo, że G-Man był chyba Astro, tylko nie wydaje mi się, że to zdjęcie G-Mana w siedemdziesiątym czwartym odcinku, że, że to zdjęcie jest z innej planety, bo tam są domy takie same jak na Ziemi. Wydaje mi się, że w siedemdziesiątym piątym odcinku będzie pokazana baza głośników. No to albo to zdjęcie jest zdjęciem z przyszłości, co się stanie w przyszłości, albo to jest z innego świata, bo te domy jednak nie przypominają tak do końca domów e, na Ziemi. One takie są bardziej kosmiczne. Astro Toalety mieli dobre relacje z naukowcem, bo jak w sześćdziesiątym U F O Toaleta jeszcze inne Astro chciały zrobić fake G-Mana, to naukowiec się pojawił i poda, podał Astro Toilet zamiast walczyć, to uciekły. Wydaje się, że mm, jakby naukowiec był w stanie, był jakaś taka umowa i naukowiec dzięki temu był w stanie chronić G-Mana, kupić czas, żeby stworzyć tego G-Mana Tytana zrobić, nie? No ale to szczerze, to zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. W odcinku z U F O i naukowcem jeszcze dziwne jest to, że w sześćdziesiątym sześćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć odcinka Astro Toalety nie atakowała, a w siedemdziesiąt part jeden pojawia się Astro i chyba ona wiedziała, co się stanie z naukowcem, więc zaatakowała. Według mnie Astro Toalety od momentu pojawienia się Tytana naukowca nie atakowały, bo miały z nim pakt i po śmierci jego zaczęła się astroinwazja. W pakiecie mogło być, że Astro Toalety nie będą atakować Ziemi, ale on wiedziały, kiedy naukowiec umrze. To znaczy myślę, że nawet czekały na to, że naukowiec zostanie zniszczony. Tu był jakiś niepisany, znaczy była jakaś umowa między nimi i umowa się skończyła, jak naukowca nie było. W, w odcinku sześćdziesiąt, gdy U F O rozmawiało z Fake G-Manem, to pewnie rozmawiali o tym, że G-Man ich zdradził. No na pewno coś takiego było. Oraz, że w Skibidi można powiedzieć, że są ery. jeden trzydzieści po prostu walka Skibidi, pięćdziesiąt era uratowania zainfekowanego ukośnika. No, to się mówi z angielskiego, to jest arc, tak? Arc. W sensie, że kolejny arc jest, coś się skończyło, jakaś tam i następna, następna jakby fabuła. Brod, w odcinku trzydzieści jest jakaś postać sekunda zero cztery. W trzydziestym dziewiątym?
E, tak szczerze, ja tutaj nie widzę żadnej ukrytej postaci, jakbym miał być szczery. Także no, chyba nie do końca, moi drodzy.